Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Skarby Powiatu. Dzisiaj esencja Bornego Sulinowa, czyli militaria i budowle, które są z nimi związane. Oczywiście jest z nami Mirosław Olczyk, człowiek, dzięki któremu odkrywam ja również to, o czym nie wiedziałem przez wiele, wiele lat. Witam Cię, Mirku, w kolejnym odcinku naszego programu.
Dzień dobry. No, znajdujemy się na terenie Nadleśnictwa Czarnobór i te bunkry, które dzisiaj zobaczymy, e, znajdują się e, właśnie w terenie tego nadleśnictwa. Przy okazji tego programu chciałbym też e, podziękować. Nadleśnictwo Czarnobór umożliwiło e, badanie, oglądanie, fotografowanie, dokumentowanie tych obiektów, nie tylko bunkrów, co zaowocowało tym, że myślę, że nie zdradzę dużej tajemnicy, że nadleśnictwo planowało udostępnić te bunkry i pewnie gdyby nie koronawirus, one by były udostępnione. Jeśli nie w tym roku, to zapewne w przyszłym roku właśnie jeden z nich będzie się znajdował przy takiej trasie dla turystów, przy którym właśnie tutaj stoimy. Także jeszcze raz dla Nadleśnictwa Czarnobór podziękowania. Myślę, że druga część poligonu, na którym też jest sporo bunkrów, czyli należąca do Nadleśnictwa Borne Sulinowo, że też jakąś współpracę uda się nawiązać i też będzie można je, że tak powiem, zmierzyć, zobaczyć, sfotografować, udokumentować.
Jadąc w to miejsce, do tego bunkra, po drodze mijaliśmy inne, natomiast jesteśmy przy jakimś, który jest dość specyficzny. Z jednej strony go w ogóle nie widać, jest doskonale zakamuflowany. Jaką pełnił rolę, kiedy powstał?
Tak, lata trzydzieste oczywiście, tak jak wszystkie te bunkry. Po drodze mijaliśmy dwa bunkry, których żeśmy nie widzieli, a jeden z bunkrów, który żeśmy widzieli, był podobnie jak ten w pierwszej klasie odporności. Ten bunkier jest specyficzny właśnie pod względem takiego dobrego położenia, że właściwie można na niego z tamtej strony wejść. Stojąc kilka metrów nie jesteśmy świadomi, że już stoimy na bunkrze. Specyfika polega jeszcze na tym, że ten bunkier miał ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o poruszanie celów przez te linki. To znaczy się jedne linki tu pod tym szczeliną obserwacyjną widać, gdzie te rurki i linki wychodziły, ale drugie wychodziły u góry przez strop. I to było takie najprawdopodobniej urządzenie, które pozwalało tej lince gdzieś tam iść do przodu i dołem powrócić. Tak to chyba wyglądało. Cały czas to próbujemy ustalić, ale brak dokumentów Powoduje, że niestety w tym temacie poruszamy się bardzo powoli, bo nie ma, nie ma tych elementów. Zostały, jak już w innych częściach w pierwszym odcinku żeśmy mówili, wymontowane.
Mirku, dużo tu mówimy o linkach, natomiast nie każdy telewidz wie, do czego one służyły. Jakie miały zastosowanie?
Tak jak już wspominałem, dokumentacji brak na temat urządzeń, które były wewnątrz tych bunkrów. Według no, takich najprawdopodobnych teorii były to cele, jedne były stałe, które po prostu jakby po trafieniu w niego się kładły i ta linka służyła do postawienia tego celu. Natomiast e, uważamy, że w bunkrach, gdzie były napędy już e, silnikowe, były to linki służące do przemieszczania celów, czyli był trening trafienia celu ruchomego. I, i myślę, że tak było. Natomiast szczegółów nadal nie wiemy, ale myślę, że to kwestia czasu.
Czyli linki służyły do obsługi celów, w które mierzyła artyleria Wehrmachtu w tym wypadku.
Tak, dokładnie. Te linki oczywiście w, w cząstkowych jakichś tam odcinkach znajduje się przy bunkrach i w wielu innych miejscach w lesie można trafić. Mają taką charakterystyczną, starą, że tak powiem, starego typu budowę, plecionkę, można ją łatwo poznać. Grubości mniej więcej małego, cienkiego palca. Tak to wygląda, jeśli chodzi o grubość, a kawałki od, od metra do kilkunastu centymetrów gdzieś tam nawet na drodze idąc można spotkać. Używali ich na pewno dość sporo i dlatego, że w tylu miejscach je spotkałem, że na pewno ich tutaj było. Jeden z kawałków największych, jakie żeśmy spotkali, to była linka zdemontowana. Nie wiemy, czy przez za czasów niemieckich, czy rosyjskich, czy polskich, albo ktoś po prostu cały pęk około dwudziestu metrów i jest zachowany do dnia dzisiejszego. Może kiedyś będzie wykorzystany w jakiejś izbie muzealnej albo w jakimś bunkrze, który zostanie udostępniony do, dla zwiedzających.
Czyli rozwiązania podobne właśnie jak te zastosowane w bunkrze, które widzieliśmy w poprzednim odcinku, tak jak wspomniałeś, tylko że te linki wychodzą górą.
Tak, tak. I, i tu muszę nadmienić, że ten sektor jest specyficzny pod względem zabudowy. Jest to najwięcej bunkrów, jest ich dziewiętnaście i to są wszystko bunkry y, obserwacyjne artyleryjskie, czyli takie, które no, są troszkę większe od tych, które były dla, dla piechoty, dla obsługi, do broni strzeleckiej. Jest jeszcze w granicach tego sektoru, jest jeszcze kilka bunkrów takich pozasektorowych, które nie miały swojego numeru i to są największe bunkry, jakie były na poligonie, ale to zobaczymy jeden z takich bunkrów w kolejnym wejściu, że tak powiem, jak podjedziemy kawałeczek dalej.
Nie jest łatwo tu trafić. Osoby, które chciałyby zobaczyć ten bunkier, jak mają się tutaj kierować?
Ja myślę, że to, co już wspomniałem, trafić nie jest łatwo. Można korzystać z różnego rodzaju mapek na internecie, na stronach o poligonie Gross Born, ale myślę, że jeśli nie w tym roku, to w przyszłym roku właśnie Nadleśnictwo Czarnobór umożliwi, będą prawdopodobnie, z tego co wiem, dwa parkingi, jeden ze strony, z której żeśmy przyjechali, od strony południowej, a drugi od strony północnej w miejscowości wysiedlonej pod poligon Płytnica, tam będzie drugi poligon. Nie wiem, jak to będzie zorganizowane, czy będą to dwa parkingi i po kilka bunkrów najbliżej tych parkingów, czy będzie to po prostu cały teren, no ale to już leśnicy o tym zdecydują.
Ja potwierdzam tą informację. Wspólnie z Nadleśnictwem Czarnobór planujemy także przeprowadzenie tutaj trasy rowerowej, oznaczenie jej. Chcemy pokazać te kompleksy bunkrów. Jest to niesamowita atrakcja, coś co warto oglądać i cieszy w sumie nas to, że Nadleśnictwo Czarnobór też ten potencjał dostrzega.
A dla wszystkich chętnych, którzy chcieliby już dzisiaj trafić do bunkrów, podajemy koordynaty.
Jesteśmy przy kolejnym obiekcie militarnym. Właściwie podróżując z pierwszego obiektu, który dzisiaj pokazywaliśmy, do tego bunkra, mijamy ich po drodze cały kompleks. Jest ich tutaj bardzo dużo. Skąd takie zagęszczenie bunkrów na tak małym terenie?
Sektor szesnasty, na terenie którego się znajdujemy, był najbardziej zurbanizowany. Znajdowało się na nim dziewiętnaście bunkrów i to były wszystkie bunkry, no tak jak wcześniej żeśmy stanęli i tutaj widzimy. Były to bunkry obserwacyjne artyleryjskie, no takie powiedziałbym mocno fotogeniczne. Wszyscy przy nich zrobią sobie zdjęcia. W odróżnieniu od bunkrów w innych sektorach, których część jest takimi praktycznie ziemiankami, niewiele wystającymi ponad metr z, z ziemi.
Ten bunkier wyróżnia się spośród wszystkich, które się tutaj znajdują, rzeczą, na którą nie wszyscy zwrócą uwagę, natomiast ty to zauważyłeś. On jest otynkowany, a do tego ma jakieś takie wzory, których nie do końca przeznaczenia rozumiemy.
<laughs> Tak, dokładnie. Zauważyć zauważyłem już za pierwszym pobytem przy tym bunkrze, natomiast do dnia dzisiejszego ani ja, ani osoby, z którymi tutaj byłem, nikt no, nie umie wyjaśnić, dlaczego tak się stało i ma to, co widzimy. Zresztą ma zarówno to przy tej szczelinie, jak i przy tej kolejnej. Tylko tył jakby bunkra jest nieotynkowany. Jedna z hipotez mówi, że był dostawiony jakiś daszek, inne mówią jeszcze, ale tak naprawdę ja nie jestem do żadnej przekonany. Być może szansa w tym programie, że ktoś, kto będzie go oglądał, będzie miał sensowne wytłumaczenie, dlaczego w takiej formie, jak tutaj nad nami właśnie widzimy, ta część była nad otynkowana, a tu pod tym łukiem nie. No zobaczymy. Prośba do widzów. Jak ktoś wie, zna rozwiązanie, niech da znać.
Szanowni Państwo, więc jeżeli ktoś z Was wie, do czego służyły te wzory, niech skontaktuje się z studiem telewizji Gawex, z chęcią my się o tym dowiemy. No i myślę, że Mirek, Ty też mógłbyś później tą informację dalej kolportować.
Oczywiście, jak najbardziej. O, oczywiście, tak jak już wspomniałeś po, w poprzednim programie, no, Nie, wszystkiego po prostu nie wiemy, no to jest niemożliwe. To jest tutaj masa bunkrów, masa historii i my tutaj nie jesteśmy alfą i omegą. Co wiemy, dzielimy się, ale co nie wiemy, sami chcemy się dowiedzieć.
Trzeba przyznać, że wszystkie bunkry znajdujące się w tym sektorze są zachowane w bardzo dobrym stanie, co czyni je też atrakcyjnymi dla turystów i osób, które chciałyby je zwiedzić, odwiedzić, zobaczyć.
Tak, e, można powiedzieć, że najbardziej atrakcyjny dla osób zwiedzających poligon Gross Born. E, jest ich dużo, jest spore też zagęszczenie. I wracając do tego, co żeśmy wcześniej mówili o planach nadleśnictwa, o udostępnienie, bardzo dobry wybór na właśnie udostępnienie dla turystów. W jednym miejscu może być to nawet dwa parkingi z dwoma, z dwóch kierunków wyjście dla, do kilku bunkrów, a dla ambitnych nawet cały sektor oznaczonych bunkrów i w miarę łatwo do nich wszystkich dotrzeć.
Oznaczonych, opisanych, prosi się, żeby coś takiego zrobić i myślę, że Szlot postara się wspólnie z nadleśnictwem, żeby coś takiego miało miejsce. Za chwilę udamy się do bunkrów, o których mówi się, że są bunkrami Hitlera. Jeden jest rzekomym bunkrem Hitlera, a drugi jest faktycznym.
Jeden z nich jest nazywany bunkrem Hitlera, ale Hitler najprawdopodobniej nigdy przy nim nie był, bo pewnie zostałby sfotografowany jak przy innym bunkrze, do którego też dzisiaj do, dotrzemy. Natomiast tu no, po prostu tak się utarło. Pewnie część ludzi uznała, że skoro był jednym z największych na poligonie, to na pewno Hitler przy nim był, ale ja nie mam takiej wiedzy, żeby przy nim był. Ale faktem jest, że jest jednym z trzech największych, nazywał się Wrangel.
Ale przy tym mniejszym, przy którym będziemy, mamy dowody na to, że człowiek, który stworzył potęgę trzeciej Rzeszy, wywarł niekwestionowany wpływ na historię całego świata w dwudziestym wieku, tam gościł.
Tak, tam przy tym bunkrze jest to już bunkier na terenie nadleśnictwa Borno-Sulinowo. Jest to sektor ósmy, bunkier ma numer siedemnaście i przy tym bunkrze znane są mi co najmniej trzy zdjęcia, przy których Hitler został sfotografowany. Opowiem może już przy samym bunkrze, jak było można określić, że to jest ten bunkier.
Więc udajemy się w jego kierunku,
Wcześniej pojedziemy najpierw do wspomnianego Wrangla, który był największym, jednym z trzech największych, na którym był tak zwany dozór artyleryjski w postaci wiatraka.
co też pokażemy na naszych zdjęciach.
Młyna. Tak, na zdjęciu takim będzie można to zobaczyć.
Zatem, Mirku, prowadź dalej.
No to jedziemy, zapraszam.
Znajdujemy się w jednym z najwyższych punktów e, terenu, na tej części poligonu borneńskiego. Dookoła widać pięknie drogę, właściwie wiele kilometrów. Można sobie wyobrazić, co tutaj było, jak nie było lasu. E, po horyzont e, nieograniczony widok. Gdzie jesteśmy?
Tak, jesteśmy w jednym z najwyższych punktów na terenie poligonu. Znajdujemy się jakby na bunkrze stoimy. Za chwilę pewnie będziemy widzieć tą część właściwą bunkra, ale teraz stoimy właśnie na bunkrze. Bunkier o nazwie Wrangel, często mylnie i niewłaściwie nazywany bunkrem Hitlera, bo nie ma dowodów na to, że przy tym bunkrze kiedykolwiek Hitler był. Nazwa właśnie Wrangel, jeden z trzech największych bunkrów w najwyższej trzeciej klasie odporności, jakie znajdowały się na poligonie. Każdy z tej trójki bunkrów był jednocześnie takim punktem charakterystycznym dla ćwiczącej artylerii.
No właśnie, bo tutaj na tym posadowiona była imitacja wiatraka, tak?
Tak, dokładnie. Tu, gdzie teraz stoimy, to ten bunkier nie był jakby takim gołym bunkrem, tylko był przyozdobiony.
Zakamuflowane. Dobrze.
To nie był kamuflaż, bo nie był to bunkier bojowy, więc to w artylerii prawdopodobnie, nie jestem tutaj specjalistą, ale nazywały się to dozory, czyli punkt charakterystyczny, który określano dla prowadzących ćwiczenia ogień, że na lewo czy na prawo od wiatraka na przykład. Ten bunkier i jeszcze jeden z tej trójki, o którym wspomniałem, był przyozdobiony właśnie wiatrakami, młynami, a jeden, który jest przed nami w jakieś dwa kilometry prostej linii w kierunku na Stare Grossborn, on był takim, taką stodołą.
Kubaturowo obiekt imponuje, natomiast przed nim jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć, ale to już zrobimy będąc na dole. Dochodząc do tego bunkra, przechodzimy przez coś, co może się wydawać na pierwszy rzut oka tarasem, a tak naprawdę jest to mapa, odwzorowanie poligonu przed nami, które oczywiście było w momencie, kiedy nie było tutaj tych drzew, nie było zalesień.
Tak, tak. Na, na, na początku przy dojściu wydaje się, że przechodzimy przez jakiś taras przez bunkrem, tylko jakby nierówność tu na tym tarasie powodowała ciągłe myślenie, co to, co to może być, aż właśnie wyszło nam tu z tego, że stoimy, to co widać obramowanie, jeśli widać to w kamerze tymi krawężnikami, nazwijmy je, to te kamienie, które tu widzimy i tą nierówność, są to kamienie zatopione w betonie. To jest makieta części poligonu, która znajdowała się przed tym bunkrem tutaj na wprost. Gdybyśmy wycięli te drzewa w koło, to pewnie byśmy zobaczyli teren podobny, jaki widzimy tutaj na tej makiecie. Przez wiele lat chodząc po tym, No, najczęściej jest to zarośnięte, ale są takie okresy w roku, kiedy więcej widać i w tej chwili część została oczyszczona na każdej jakby szczycie tego kamienia, czyli na szczycie wzgórza widać, tak, dokładnie, widać tutaj otwory powiercone, gwoździe, a w dwóch przypadkach widać zgięte blaszki, na których pewnie są zapisane wzgórza, które były widoczne ze szczeliny obserwacyjnej wychodzącej z, w jednej z czterech, bo jeszcze trzy pozostałe w innym kierunku wychodziły.
No tak, tak jak tu widać, tak? Zobacz. No. Mhm. Czy tylko przy tym obiekcie coś takiego się znajduje?
Tak, tak. Przy tym jedynym obiekcie, jedyny obiekt, przy którym taka makieta została odnaleziona, być może były przy innych mniejsze lub zostały w jakiś sposób przez te lata zniszczone.
No ta jest zachowana w doskonałym stanie technicznym. No teraz wiemy, czemu ona służyła, bo tak, no, ta nierówność zastanawiała.
Tak, mało tego, pierwsze wizyty pod tym bunkrem i dojście do niego nawet lekko irytowały, bo chodziło się po takiej nierówności i do końca nie, nie wiedziałem, dlaczego dojście do bunkra tak zostało wybrukowane takimi właśnie kamieniami i to takimi dość dużymi. Ale na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że zostało to jakby już rozszyfrowane. Jest to makieta części poligonu. Nawet wzgórza, które po analizie mapy wskazują na to, że dokładnie jest to część poligonu przed tym bunkrem w kierunku na stare Grossborn.
Czyli można rzec, że wojska niemieckie perfekcyjnie przygotowały się do wszystkiego, także do, do ćwiczeń, już nie tylko do, do, do drugiej wojny światowej, ale do ćwiczeń, które tutaj były, które tutaj się odbywały.
Tak, dokładnie. Widok, który żeśmy chwilę wcześniej widzieli ze stropu tego bunkra, na którym kiedyś był osadzony właśnie ten wiatrak młyn, jako taki znak szczególny, plus ta makieta, plus to, co zobaczymy w środku, trzecia klasa odporności, no jeden z trzech e, największych bunkrów na poligonie i do koło trzeciego będziemy przejeżdżać, który dzisiaj został jakby fundamentem dla e, wieży pożarowej w Nadleśnictwie Czarnobor. On stoi dokładnie na, na, na bunkrze. Jego nie widać, tam fragment tylko widać, ale on jest fundamentem. Trzeci, trzeci z takich bunkrów był przy, jest przy jeziorze Kniewo, jest mocno uszkodzony przez jakiś rodzaj pocisku i, i tam też się znajdowała makieta wiatraka, młynu na, na tym bunkrze. Tam jest o tyle dobrze, że tu jest warstwa ziemi, gdzie nie można znaleźć śladów po montażu, natomiast tamten bunkier nie, nie jest jakby zasypany ziemią i po wejściu na, znaleziono po prostu śruby do mocowania tej makiety w, dokładnie w kształcie sześciokąta, tak, tak, w takim kształcie jak jest na zdjęciu widoczny ten bunkier, zresztą widoczny na kilku wi- widokówkach, które stąd były wysyłane przez żołnierzy do rodzin w Rzeszy.
Widzieliśmy widok z tego bunkra, przepiękny, właściwie bezkres poligonu tutaj widać, widzimy atrapę, no ale przejdźmy do środka.
Tak, zapraszam do środka.
Jesteśmy wewnątrz tego bunkra. Takich izb jak ta znajdują się tutaj cztery. Każda z telefonem, z wizjerem i z ówczesnym messengerem, bo jakoś się musieli e, żołnierze, którzy tutaj ćwiczyli, komunikować. Pokaż nam to, Andrzej.
A, dokładnie, no fajne określenie. Takie rurki w każdej ścianie powodowały komunikację z innymi pozostałymi pomieszczeniami. Oprócz tej izby, w której stoimy, są jeszcze trzy takie i do, na każdej ścianie do takiej izby była taka rurka, która służyła do komunikacji. Tu jest jedna z nich. Idąc w koło, przechodzimy po kolei, wychodząc z drugiej strony.
Na ścianach dużo napisów w języku rosyjskim, natomiast nie tylko to po Rosjanach co zostało, bo widać, że ten bunkier próbowano wysadzić, tak? Strop, tak, który znajduje się nad nami, ewidentnie na to wskazuje.
Tak, stoisz, stoisz, gdzie część właśnie nad tobą jest pokiereszowana potężnymi odłamkami, według mnie, bo to jest właśnie tak to wygląda, że jakiś ładunek został tu zdetonowany. Nie wiem, czy w wyniku tej detonacji nie ma właśnie tego właśnie tutaj uszkodzenia, ale tego nie jestem pewny. Natomiast to, co widzimy, to, co przeszło przez te elementy metalowe i wbiło się tam w beton, to ewidentnie nastąpiła tu jakaś próba zdetonowania ładunku. Nie wiadomo w jakich celach, czy ktoś chciał coś wypróbować tylko, czy próbował wysadzić ten bunkier, ale jak widać nie dał rady.
Niewątpliwie obiekt ten cały, ze względu na swój rozmach, ze względu na mapę, na widok roztaczający się stąd, zasługuje na to, aby był obowiązkowym punktem wycieczek do Bornego Sulinowa.
Tak, no jeśli nawet ktoś się nie do końca interesuje militariami, bunkrami, to zdjęcie zrobione z, właśnie w tle z tą drogą z tyłu za tym bunkrem, praktycznie każda osoba, która to jest, sobie to zdjęcie robi i zachowuje i to jest taki charakterystyczny punkt na, na poligonie.
Oczywiście koordynaty również będą pokazane, także szanowni Państwo, jak chcecie tutaj trafić, zerknijcie, wpiszcie sobie to w G P S a i z pewnością jak po sznurku do tego obiektu naprawdę bardzo interesującego dojedziecie.
Stoimy w miejscu, gdzie osiemdziesiąt dwa lata temu stał Adolf Hitler ze swoimi przybocznymi. Skąd wiadomo, że akurat był przy tym bunkrze, a nie przy innym, bo przecież tych obiektów, które tutaj widzieliśmy po drodze, mijaliśmy, było, jest bardzo dużo.
Tak, one są nawet podobne troszkę do siebie, ale na pierwszy rzut oka. Rzeczywiście Adolf Hitler był między innymi w Bornym na manewrach w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i został sfotografowany właśnie pod tym bunkrem i jest kilka znanych takich fotografii, że pod tym bunkrem to można było po szczegółowej analizie zdjęć dociec po elementach odbitych z szalunku na betonie i część tych elementów do dnia dzisiejszego jest zachowana i pokryła się z tym, co widać na zdjęciach. Także nie ma wątpliwości na sto procent był to ten bunkier, a nazywanie bunkra, w którym byliśmy poprzednio, bunkrem Hitlera jest no, tak nie do końca e, prawdziwe, bo najprawdopodobniej tam nie był. Gdyby tam był przy tamtym bunkrze, pewnie jakieś zdjęcia też by się zachowały.
Być może dzieje się tak dlatego, że Hitler lubił wszystko, co wielkie. Dużą broń, wielkie działa, gigantyczne, czasami monstrualne, więc tamten bunkier jest z nim kojarzony. Ten wygląda dużo skromniej, natomiast tu mamy dowody na to, że on w tym miejscu właśnie był.
Tak, tak. Tym bardziej, że nie jest to jedno zdjęcie i na kilku zdjęciach jakby wszystkie znaki na betonie pozostawione przez deski do szalowania wskazują, że był. Chociaż niektórzy na jednym zdjęciu wykonanym z tamtej strony myślą, że nie jest to bunkier ze względu na to, że ten otwór obserwacyjny, ta szczelina jest dużo szersza, ale to wynika tylko z bliskości obiektywu, bo fotograf najprawdopodobniej blisko stał i mniej więcej tu, gdzie stoimy, Hitler został tu sfotografowany, na innym zdjęciu jest troszeczkę dalej, jeszcze kawałek dalej stoi żołnierz ze swastyką, z takim proporcem. No to mi są znane trzy lub cztery zdjęcia, już nie pamiętam i na pewno jest to to, to miejsce.
Gdyby nie nazistowskie Niemcy, nie byłoby poligonu Gross Born. Takie są fakty, taka jest prawda. Więc myślę, że to miejsce jest doskonałym zwieńczeniem naszych dwóch odcinków, podczas których staraliśmy się pokazać miejsca nie przez wszystkich eksplorowane, niewielu jeszcze je zna. Być może zachęci to naszych telewidzów, ale nie tylko naszych telewidzów, może ich znajomych do tego, żeby odwiedzali to miejsce, choć tutaj akurat w to miejsce łatwo trafić nie jest.
Tak, ale jeśli ktoś dotrze do drogi łączącej drogę Borne-Sulinowo na Darzyce z drogą do Starego Bornego i dojedzie do miejsca oznaczonego drogą pożarową numer jedenaście, to idąc tą drogą około czterysta metrów na wzniesieniu dotrze też do tego bunkra. Aczkolwiek łatwiej dotrzeć jest zimą, kiedy nie ma tej, tej zieleni, ale y, Możemy pokazać na mapie, jak, jak dotrzeć w to miejsce.
Pokażemy również koordynaty. Szanowni Państwo, na dzisiaj to koniec eskapady po Bornym Sulinowie. Oczywiście za jakiś czas z pewnością tutaj ponownie zagościmy. Jest tutaj wiele innych ciekawych miejsc związanych z historią, ale również z przyrodą, które warto pokazać. A za tydzień spotykamy się w kolejnym odcinku programu Skarby Powiatu. Tak trzeba oddać, że one są zachowane w bardzo dobrym stanie, więc też są bardzo atrakcyjne dla osób, które chciałyby...
Mucha, dokładnie siedziała. Siedziała mucha, widziałem.
Kurczę!
Cholera.
Faszystka, widać, że faszystka. No. Trzeba przyznać, że wszystkie te bunkry są zachowane w bardzo dobrym...
Wiesz co, one tutaj mają jakieś... E, wiesz co, poczekaj, zaraz tu z nimi...
Czekaj, co to jest? To nie, nawet nie jest mucha.
Nie, to jest mucha, tylko jakieś takie...
Czekaj, poszła.
Gdzie one są? Albo on mówi, a ja go tu tak <laughs> ogarniam.
Być może jest tak dlatego, że Führer robił wszystko co duże. Wiemy, jak eksperymentował z monstrualnymi działami rozmaitego kalibru. Natomiast... To, słuchaj, Helga cały czas mnie prześladuje.
O, ale teraz to już poszła. Normalnie, no, no to.
Ale jest następna i koleżanka.